W Przewięzi koło Augustowa rozpoczęła się dziś ogólnopolska konferencja osób pracujących w hospicjach dziecięcych. Do Przewięzi przyjechało blisko 100 osób z całej Polski. Lekarzy, pielęgniarek, psychologów, wolontariuszy i innych osób pomagających śmiertelnie chorym dzieciom. Przez 3 dni specjaliści będą dyskutować głównie na temat stosowanych metod paliatywnej terapii w onkologii dziecięcej oraz leczenia żywieniowego dzieci. Kamil Sznel.
W naszym kraju jest 30 hospicjów dziecięcych. W ciągu roku z opieki jednej placówki korzysta od 50 do 100 dzieci. Spotkanie w Przewięzi ma przygotować specjalistów do pracy z chorymi, często śmiertelnie dziećmi. Dziś dyskutowano głównie na temat opieki nad dziećmi chorymi na raka.
Nie tylko w hospicjach dziecięcych są dzieci chore onkologicznie, dlatego że mamy także dzieci chore genetycznie z bardzo ciężkimi uszkodzeniami mózgu, uszkodzeniami ważnych narządów życiowych. W związku z tym zajmujemy się także i innymi sprawami. Jest też blok dotyczący żywienia takich dzieci.
Katarzyna Muszyńska-Rosłan z hospicjum z Białegostoku od 4 lat pracuje z dziećmi chorymi na nowotwory. Jak mówi, taka praca wymaga odwagi i ogromnej empatii.
Cała nasza ta opieka, taka i pielęgnacja troszeczkę jest narzucona nam przez dzieci. Dzieci stawiają nam wymagania, dzieci pokazują nam swoje potrzeby i my staramy się, dołączając do tego naszą wiedzę medyczną i pozamedyczną, sprostać temu zadaniu.
Takie spotkanie to idealna okazja, by podzielić się swoimi doświadczeniami, a takich specjaliści mają sporo.
Na poziomie nie tylko kompetencji zawodowych, gdzie my się dzielimy swoim doświadczeniem, ale także gdzie możemy się spotkać, możemy pogadać o tym, co w nas samych, jak my sobie z tym radzimy.
Spotkanie potrwa do soboty. W tym czasie odbędzie się 7 różnych sesji tematycznych, w każdej po kilka wykładów. Organizatorem jest Fundacja Pomóż Im z Białegostoku. Kamil Sznel, Obiektyw.